Powitać. No i się <laughs> zaczęło znowu afera. Właśnie jakieś 10 minut temu Robert Grochowski oświadczenie na moim fejsie pod wczorajszym linkiem zamieścił. Robercik, no jesteśmy kumplami, no ale było zadzwonić, ale możesz pisać oświadczenie, nie ma problemu. <clears throat> No więc zacznijmy, bo z Andreasem rozmawiałem. To nie chodzi o rok 2012, gdzie Andreas bodajże zrobił wtedy Mistrzostwo Niemiec po raz ostatni, gdzie Majera wyprzedził. Już nie wnikam, o jaki hajs miała być sprawa sądowa, to znaczy chodziło o 4 miliony euro, ale mniejsza z tym. Chodziło o rok bodajże 19 lub 20 i tam było bodajże tych kontroli 17. Ja w tej chwili jestem w Polsce, więc nie mam tej gazetki pod ręką, ale ją znajdę, bo to ten artykuł czytałem w gazetce u Burgera w Aschaffenburgu, więc, a u Burgera pracuję od stycznia 2020, więc to podejrzewam było 20 rok. Być może to była gazetka z końca 19 roku, bo tam sobie zbieram te stare gazetki, ale myślę, że ją znajdę. A jak nie znajdę, to wystąpię tam do niemieckiego związku, oni mi tam ten protokół prześlą i ja tam to zamieszczę. I tam nie ma ani słowa kłamstwa o tym, o tej kontroli i też nie powiedziałem tego, ja nie powiedziałem tam, że ja go o coś posądzam. Nie, tam nie padło z moich ust słowo, że ktoś tam coś tam machlaczył. No, tylko przedstawiłem po prostu to, jak to było tam napisane. Ja to zamieszczę po prostu. Nawet w języku niemieckim można tam sobie to będzie przetłumaczyć i tak dalej. A no, sądem to mnie straszą już ludzi 10, tylko jakoś żadnych papierów jeszcze nie dostaję z sądu. No i też, no chyba, że rzeczywiście mi się coś, ale nie wątpię, żeby po 2 latach coś tam nie halo i coś przeinaczymy. No może tam się z tymi kontrolami pomyliłem, że nie było ich 17, tylko 15, no ja jakoś tak, ale na pewno nie chodzi o rok 2012, tylko chodzi o 19 lub 20, tak to wyglądało. No.
Ja zaraz idę na mecz, bo gramy dzisiaj z wiceliderem tutaj u siebie. Trzeba się po prostu trochę odprężyć, pokibicować. Oby wygrali. W gazie są. Także tak jak mówię, postaram się ten protokół wynorać. Tylko no, wielkie halo. No. Robert, no, po co ty się w ogóle wpieniać? No. Ja wiem, że on jest twoim przyjacielem, no dobra, no. Nieważne, no. Ale to się skonfrontujemy i zobaczymy, bo ja przecież nie spreparuję tego protokołu, który był w tej gazetce i zobaczymy, czy ja miałem rację, czy ktoś tam miał rację. No. Także no to tyle w tym temacie na dzisiaj. Zobacz, co by tam jeszcze dodać. No właściwie to wszystko, bo tam nie ma co. Ja wiedziałem, że tak <laughs> będzie. Ja wiedziałem, że tak będzie. Ja wiedziałem, że tak będzie. Ale już taki jestem po prostu. Ja nie robię tego dla poklasku, nikogo nie oskarżam. Owszem, powiedziałem tam, że Paściak był oszustem, bo go złapali. Złapali go. Natomiast nie powiedziałem, że Andreas jest oszustem. No ma bardzo dobre gołębie, to nie ulega wątpliwości. No to kto ma jakieś wątpliwości? No chyba nikt nie ma wątpliwości, że gołębie ma bardzo dobre, no. No i tak jest. No jeśli dobrze lotujesz, to należy się liczyć z tym, że będziesz tam po prostu nielubiany i będziesz, znam to z autopsji, wiem to po sobie. <clears throat> I tak to wygląda po prostu. No to zostanie dzisiaj na przedlocie też wrzucone za chwilę. No szkoda, że tam niestety muszę takie filmy kręcić, no ale ja przedstawiam swój punkt widzenia. Proszę się do tego w komentarzach ustosunkować, a zapewniam, że protokół będzie. Nie ma z tym problemów. Życzę miłego weekendu. Pozdrawiam. Good Flug.